Tu Beata, dziś mamy środę, 11 marca, czas na minutę z tarotem. Dzisiaj minuta z tarotem o świcie, ale w Łodzi. Karta na dziś to piątka buław. To przede wszystkim taka niezgodna energia, energia rozproszona. Konflikt, czasami ten wewnętrzny konflikt, ale też zewnętrzny, ponieważ angażujemy się w zbyt wiele spraw jednocześnie. To prowadzi do stresu, to prowadzi do nieustannego próby, nieustannego kontrolowania wszystkiego. To również prowadzi do współzawodnictwa i o ile samo współzawodnictwo nie jest złe, przynajmniej na moment, to nie można tego ciągle w taki sposób robić. Dlatego, że to będziemy nieustannie walczyć, będziemy nieustannie borykać się z życiem, będziemy nieustannie poszukiwać tak zwanej idealnej pozycji do walki w cudzysłowie, do obrania dobrej decyzji, do wykorzystania jakiegoś momentu albo chwili. I to jest właśnie taka energia rozproszona. W taki sposób nie działamy logicznie, tylko bardzo często impulsywnie, ogniście. Jesteśmy przecież w żywiole ognia. Natomiast ta karta w talii Osho, zresztą nazywa się Totalność, przede wszystkim odnosi się do tego, żeby skoncentrować całą swoją uwagę na tym, co jest w tej chwili najważniejsze. Przyjrzyjcie się tej karcie. To są trzy osoby, które są wybitnie zależne od siebie. Wystarczy, że jedna, chociaż na chwilę, rozproszy swoją uwagę, skieruje swoją uwagę gdzie indziej, albo będzie gotowe nieszczęście, albo coś po prostu się nie uda. I dlatego warto przyjrzeć się temu, co tak naprawdę robimy i zaangażować się tylko w to, co wymaga naszej uwagi. Albo jeżeli mamy więcej takich spraw, najpierw zadajmy sobie pytanie, która z tych spraw jest najważniejsza, bo jeżeli ustalamy priorytety, zawsze musimy zadać sobie pytanie, co się stanie, jeżeli tego nie zrobię. I wtedy wiemy, co jest najważniejsze, a co możemy zostawić na jutro, na później. I w ten sposób nie angażujemy się w 15 rzeczy naraz. Nie można trzymać 5 srok za ogon, bo długo się ich nie utrzyma. Mało tego, żadnej z tych rzeczy też się nie zrobi dobrze. I o ile przez chwileczkę możemy tak funkcjonować, to na dłuższą metę absolutnie nie jest to wskazane. I takie jest przesłanie tej karty. Mam nadzieję, że uda nam się je wykorzystać dzisiaj. Tego nam serdecznie życzę. Pozdrawiam i do usłyszenia.